Czołem ludzie, witajcie serdecznie, jestem Ryuk i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w World of Tanks. Słuchajcie, e, dzisiaj chciałem odcinek poświęcić takiemu nowemu wydarzeniu, które Wargaming wprowadził, e, mianowicie najlepsi czołgiści. Na pewno o tym słyszeliście, jeżeli nie, to warto się tym zainteresować, ponieważ do wygrania są fajne czołgi premium, e, oraz inne nagrody, e, plus tam takie dla pocieszenia medale. O tym za chwilę, bo przeniesiemy się jeszcze na chwilę na stronę Wargamingu. Natomiast no, ja do tego wydarzenia wybrałem sobie czołgi, sześć czołgów konkretnie. Są to czołgi premium, z tego względu, że są to czołgi, które e, można powiedzieć hmm, są albo mniej używane przez graczy, albo są to czołgi e, mniej popularne wśród graczy, w sensie mało osób zakupiło te czołgi. Na przykład F V dwieście jeden A czterdzieści pięć stosunkowo niewiele wyników zanotowanych jest na tym czołgu w porównaniu do innych takich topowych czołgów jak choćby I S trzy, bo jak widzicie mam tutaj też zaznaczonego I S A trzy A. Tych czołgów jest na pewno dużo mniej niż zwykłych I S-ów tych z drzewka. Stąd też łatwiej jakiś wynik nimi wykręcić. Furia, Furia była w sprzedaży dwa razy chyba tylko podczas premiery filmu, filmu Furia e, oraz chyba w ande-, kalendarzu adwentowym była ona dostępna. Mm, Tok dwa, no to jest czołg, który podejrzewam, że prawie każdy ma w garażu, ponieważ przecież był na niego event, można go było zdobyć. E, no ale niewiele osób gra tak naprawdę tym czołgiem, bo <laughs> jest, jest ciężki do grania. E, Isu, no on też kilka razy był w sprzedaży. Pantera, która została wycofana ze sprzedaży już, więc też nie ma ich jakoś super dużo. E, więc stwierdziłem, że będę na tym, na tych czołgach robić ten event. O co chodzi w ogóle w tym evencie? Trzeba pobrać specjalny mod, aby pokazywał nam wyniki. Kurde, telefonie, cicho bądź. Dzisiaj jest wszystko przeciwko mnie, słuchajcie, przeciwko nagrywaniu tego odcinka. Trzeba pobrać specjalny mod, który pokazuje nam miejsce w klasyfikacji oraz mm, ostatnie bitwy na pojeździe. E, aby być branym w klasyfikacji, trzeba rozegrać pięć bitew pod rząd na pojeździe jakimś. Mm, I wyniki expa, czystego expa, bez żadnych dodatków, bez żadnych premii, jest brany exp pod uwagę. E, wyniki są zliczane, jest wyciągana średnia i pod tym względem jesteśmy brani do klasyfikacji mm, osób, które biorą w tym udział.
Jak widzicie, tutaj mam wyniki na I S U. Są to bardzo żałosne wyniki, można powiedzieć, bo tutaj widzę, że mam chyba trzy przegrane były i dwie wygrane. Jakoś tak to było, ale naprawdę słabe to są wyniki, yy, więc, więc no moje miejsce w klasyfikacji czterysta, tak? Ze średnim expem czterysta czternaście. Nie jest to niestety dobry wynik, yy, ale bitwy były rozgrywane przedwczoraj naprawdę na szybko. Yy, w I S ie trzy A wczoraj rozgrywałem bitwy. No i wynik jest też przeciętny, jest jedna porządna wygrana. I tutaj chyba były trzy porażki też, z czego ta porażka, w której mam sześćset czterdzieści siedem punktów. Hmm. Tak, tu były trzy porażki. Trzy porażki, tak, a ta sześćset czterdzieści siedem to była taka porażka, w której miałem pierwszy wynik w drużynie, więc no niestety nie udało się. I moje miejsce trzysta siedemdziesiąte czwarte. Notowany jestem jeszcze na Furii. Tutaj też były żałosne wyniki, ale bitwy na szybko robione. Tutaj to w ogóle chyba wszystkie... Nie, pierwsze, pierwsza bitwa to było zwycięstwo. Ale jak widzicie, żałosne wyniki, dwieście czterdzieste drugie miejsce. No i ten F V, którego jest naprawdę niewiele, bo mam siedemdziesiąte ósme miejsce tutaj, z też z naprawdę <laughs> słabymi wynikami, jedno zwycięstwo. E, ale tych czołgów jest mało i jako że łapię się do pierwszej setki, to mm, dostanę, na chwilę obecną dostanę nagrodę, bo ten event trwa miesiąc, jeżeli się nie mylę. E, nagroda to jest dziesięć rezerw osobistych na expa, dziesięć na expa dla załogi, e, i chyba medal, i to jest wszystko. I teraz przeniesiemy się na stronę Wargamingu, aby pokażę wam, co tam można ciekawego wygrać. Ok, słuchajcie, jesteśmy na stronie Wargamingu, ja sobie jeszcze otworzę zasady wydarzenia. No i mamy taką właśnie tutaj stronę, w której pokazane są wszystkie czołgi. Możemy sobie sprawdzić, ile expa potrzebujemy na danym czołgu, aby załapać się do pierwszej trójki na zwykłych czołgach, na nowych pojazdach. Ehm, a tu są moje pojazdy wymienione, te, które są sklasyfikowane. Tu są tylko trzy pokazane. Czwartego no niestety brakuje miejsca, ale jak widzicie, jest tutaj pozycja, e, spadek bądź też wzrost w stosunku do dnia poprzedniego. Jak widzicie, same spadki zanotowałem. No i jest też filtr, możemy sobie wybrać takie pojazdy, jakie chcemy. Ja sobie odpalę moje pojazdy, ale przejdziemy jeszcze tutaj na, do zasad. Na pewno to widzieliście, jeżeli nie, to warto się, tym, się z tym zapoznać. E, tak, za pierwsze miejsce jest medal taki, drugie miejsce, trzecie miejsce za pierwszą setkę jest taki medal i za pierwszy tysiąc taki medal. Myślę, że przynajmniej kilka tych medali za pierwszy tysiąc mi się uda zdobyć. Taką mam nadzieję. No i nagrody widzicie.
Nagrody są takie, że na tierach dziesiątych jest typ pięćdziesiąt dziewięć za pierwsze miejsce, za drugie miejsce jest, mm, za drugie, właściwie to chyba wychodzi na to, że tego, e, Skorpiona dostaje pierwsza trójka, czyli pierwsze miejsce też, tak jakby dwa czołgi dostaje. Drugie i trzecie miejsce dostaje Skorpiona. E, pierwsza dziesiątka dostaje ponadto dwadzieścia rezerw na sto procent, e, doświadczenia bitewnego na dwie godziny i dwadzieścia rezerw osobistych na trzysta procent punktów doświadczenia załogi na dwieście, dwie godziny. To jest naprawdę fantastyczna rezerwa, bo można bardzo szybko podekspić sobie, em, załogę. Pierwsza setka mianowicie dostaje dziesięć rezerw, e, plus sto procent na dwie godziny doświadczenia bitewnego i dziesięć dwieście procent doświadczenia załogi na dwie godziny. E, ja celuję raczej w to, czyli móc za pierwszą trójkę, pierwsza dziesiątka tak samo, pierwsza setka tak samo, no i szóste, siódme tiery też tam są, więc raczej to mnie tylko interesuje. E, pierwsza trójka jest raczej poza moim zasięgiem w jakimkolwiek, e, zestawieniu, nie mam szans na to, naprawdę dobre wyniki są tutaj i trzeba naprawdę mieć też ogro-, odrobinę szczęścia, żeby zaliczyć pięć ładnych zwycięstw pod rząd, bo wiadomo, nie gramy w bitwie sami, więc najlepiej byłoby to ro-, wykonywać może w plutonie trzyosobowym, aby, aby, aby no wiecie, no pluton to powiedzmy jest większa szansa na wygranie bitwy, bo samemu ugrać całą bitwę to jest ciężko, natomiast we trójkę już jest trochę lepiej. A często jest tak, że team no, daje dupy na całej, na całej, e, na całej linii, więc niewykonalne. Ale chcę się załapać przynajmniej do tej pierwszej setki, aby te rezerwy osobiste zdobyć na kilku czołgach i te rezerwy na pewno mi się potem przydadzą. E, no dobra, to spójrzmy teraz na pojazdy, które posiadam, a które są klasyfikowane. Jest to I S trzy A, I S U sto dwadzieścia dwa S oraz, e, Furia i Brytol ten. Tak, I S trzy A, jak widzicie, jest tutaj moja pozycja wyświetlona, trzysta siedemdziesiąt cztery. Pierwsze miejsce ma tutaj, kurczę, średnia expa tysiąc sto czterdzieści, więc naprawdę są to bardzo dobre wyniki. No i można łatwo wskoczyć wyżej albo spaść niżej. Jak widzicie, trzecie miejsce tutaj awansowało o sto siedemdziesiąt cztery pozycje, ogromna liczba. Tutaj też są duże wzrosty, tu już są malutkie spadki, bo wiadomo, to są wyniki, które ciężko będzie poprawić. Jedynie ktoś z dalszych miejsc może wskoczyć do przodu. Widzicie, tutaj też jest wysoki wzrost, raczej spadki są niskie, raczej wzrosty są dosyć wysokie. Eee, no, także tak to wygląda i są też nagrody wyświetlone, jakie kto dostanie.
I S U czterysetne miejsce. Też są tutaj dosyć wyniki. Edzie Elektryk wskoczył wysoko, bardzo dobry wynik, jak widać. No to musiały być albo cztery zwycięstwa, jedna mocna porażka, albo pięć zwycięstw, z czego jedna, jedno zwycięstwo takie przeciętne. Furia, o. Furia mnie interesuje, bo tych czołgów było stosunkowo mało. Jak widzicie, teraz jest sześć stron, czyli trzysta czołgów, jeżeli się nie mylę, dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Więc naprawdę jest niewiele, więc tutaj wskoczyć wyżej albo spaść jest bardzo, bardzo łatwo. No tutaj widzimy, e, Maciek tysiąc czterysta pięć miał trzy bardzo dobre zwycięstwa i prawdopodobnie dwie porażki, z czego ta jedna to była sromotna porażka. No i F V, których było najmniej tych czołgów. Jak ja rejestrowałem pierwszy wynik, byłem na pierwszej stronie w pierwszej pięćdziesiątce. Jak widzicie, teraz są trzy strony, sto dwadzieścia cztery czołgi. Nadal nie jest to dużo. Nadal można tutaj bardzo dobry wynik, mm, zrobić i awansować do góry. No i mam nadzieję, szczerze powiedziawszy, te dwa czołgi Furia i F V to są dwa czołgi, które, na które liczę, że awansuję jak najwyżej. Na czołgu, na Stridswagenie mi nie zależy, bo mam ten czołg, więc ewentualnie jeżeli byłaby rekompensata w Goldzie, no to z miłą chęcią przyjmę, ale znając życie, znając nową politykę Wargamingu, nie będzie rekompensaty w Goldzie, będzie rekompensata w kredytach. No powiedzmy, że też mi przydadzą się te kredyty na jakieś tam, nie wiem, dosyłacze i inne rzeczy. Dobra, wracamy do bitwy, do WOTA, rozegramy jakieś bitewki i zobaczymy, jak mi pójdzie. Okej, słuchajcie, jesteśmy z powrotem, no i zagramy sobie, zagramy sobie może, może, może F V-em właśnie, który mam najlepsze miejsce, ale niestety ten czołg, no, sprawia takie dosyć problemy, on trochę mu brakuje, może tej penetracji mu trochę brakuje, no na siódmych tierach jest całkiem spoko penetracja i wbrew pozorom, mimo tej pancernej wieży sto pięćdziesiąt dwa milimetry, ta wieża jest, no jest dziurawiona, jest dziurawiona, kurde, jemu, jemu ten garniec tutaj, ten garneczek mu trochę wystaje, ale nie garnek jest problemem, większym problemem jest ta tutaj płyta, która niby ma skos, ale ma siedemdziesiąt milimetrów pancerza tylko, więc naprawdę sporo tutaj wchodzi. No i kadłub, kadłub, który jest bardzo miękki, on ma siedemdziesiąt parę milimetrów tylko, więc plusy oczywiście szybkie przeładowanie, to jest jak na ciężki czołg naprawdę spamerskie działko. Ja mam dosyłacz i załogę, chyba nie jest na sto procent załoga tutaj. No i ładuję trzy siedemdziesiąt jeden, tak? To jest naprawdę fajny wynik. Tu są obrażenia na poziomie chyba stu pięćdziesięciu, tak? Pena jest sto siedemdziesiąt jeden, jak na siódmy tier nie jest to rewelacja, ale nie jest też źle, bo przecież co? I S dwa ma sto siedemdziesiąt pięć penetracji, I S y, te z drzewka też mają sto siedemdziesiąt.
Co się dzieje? Bo mi tu psy, kurde, skaczą za tym, za plecami. Muszę posłuchać, co się dzieje, bo może, może ktoś dzwoni do drzwi. Dzisiaj w ogóle wszystko jest przeciwko mnie, przeciwko nagrywaniu, bo kurde, usiadłem, patrzę, ciemno na dworze. Znaczy ciemno, w sensie słońca nie ma. Mówię, hmm, odsłonię zasłonę, będzie lepsze światło dla kamerki, będzie lepiej widać. Odsłoniłem zasłonę, usiadłem, chcę nagrywać, słońce wyszło. Rej cały prześwietlony, wszystko prześwietlone. No to mówię, no, no nie, no muszę wstać i zasłonić to okno. Wstaję, zasłaniam. Oczywiście słońce zgasło w tym momencie. Zaszło za, za chmury, ale no mówię, no, no, no już nie wstaję, już nie, już nie, nie będę, wiecie, odsłaniał tego, bo, no bo będzie źle. Siadam, mówię, lampkę sobie ustawię, światło zrobię, o kurde. Lampkę sobie porządnie ustawię, będzie dobre światło, wiecie. E, no, dostał. Mm, zrobiłem to, siadam, wylałem herbatę na klawiaturę. That what bounce. Szkoda, że bounce, bo, bo był ten ładny track. Mm. No i wylałem, wylałem, kurde, sobie wszystko na klawiaturę i kiepsko, nie? Ech, no ale trudno. Siadam, nagrywam. Mówię, trzeba, nie? Ładuj to. No i jeszcze jeden. Target lost, bo target destroy. No to target lost. Jedziemy tutaj dalej, tu jakieś kurde heaviki są. Nie, jeden. O, oj, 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 pięćdziesiąt dziewięć, szesnaście. Nie chce mi się, słuchajcie, nawet celować. Mhm. Oj, oj, oj. No to bolało. Ale muszę go zdjąć. Fakulec! Och, matko boska, ale to spieprzyłem. O. Z taką celnością to sobie mogę postrzelać. No i dobrze. Przynajmniej tyle poszło, kurde, w cel. Stoi ten gnojek tam, co mnie tak podziurawił.
Bo, matko, patrzcie jak to sieje. I w co on mnie trafił, co? W brzuszek, no oczywiście, że w brzuszek, bo tak jak powiedziałem, brzuszek tutaj jest mięciutki i wszystko w niego wchodzi. Eee, patrzę, czy mi się dobrze nagrywa. Chyba jest wszystko w porządku. Gdzie jest ta arta, co? Już się pojechała utopić? Franca głupia? Zdupia. No i nie ustukam nic więcej, bo kurde, działo rozwalone to na dystans kiepsko trafiać, strzelać. Ale może tą panterkę tutaj G W jeszcze ustrzelę trochę. No, chuj, bo wpadłem w dół. No, taki strzał na odwal się już. No dobra, został Hellcat, A T siedem i druga G W Pantera, która stoi i tak chyba za wzgórzem. No, tak mu widać tą nadbudówkę troszeczkę. No nie, on tam w dole siedzi, to nic mu nie zrobię niestety. A T siedem jest za górką, zanim ja tam dojadę, to oni albo skapują, albo nie wiem, Hellcat. Hellcat też gdzieś jest, no. No niby dwa fragi, ale osiemset dziewięćdziesiąt osiem punktów uszkodzeń to jest wynik słaby, jak na ten tier. Powinienem tutaj zrobić dużo lepszy wynik. No nie udało się. Jest Hellcat. I zanim ja tam dojadę, to oni już go wydoją jedno i drugie.
Five minute warning.
Szturm! Wkurza mnie. Ostatnio uruchomiłem tryb szturmu, bo mówię, dawno nie grałem w szturm, yy, a całkiem fajnie się tu gra w sumie. Dobre wyniki można tu ukręcić. No ale kurde, rzuca, to są tylko trzy mapki na szturmie. Jest linia Zygfryda, jest właśnie Erlenberg i jest Karelia. I non stop mnie na Karelię rzuca i już mam dosyć po prostu trybu szturmu. Także no. No i okej, jaki wynik? dziewięćset osiemnaście punktów doświadczenia, no nie jest to zły wynik, ale... Ale, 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 ale... Czemu go tu nie pokazało? A, sześćset jedenaście, źle spojrzałem, okej. No, no to to jest wynik niestety żałosny. <clears throat> Ale prawdopodobnie wynik, który poprawia moją pozycję, bo mam pięćset, y, trzysta trzydzieści cztery odpadło, wskoczyło sześćset jedenaście, więc no powiedzmy, że wynik poprawiający moje osiągnięcie. Dobra, zagrajmy jeszcze Furią, szósty tier, Magic.
No to na ósemki sobie na pewno tutaj pogram tak, że uch, nastukam taki wynik, że, że już mi się chce wrócić do garażu. A co? Ładujemy golda i walimy z golda chyba, no bo niby kromki, niby, niby tutaj Shermany dwa są w przeciwnej drużynie. To są czołgi, które powinienem dziurawić ze zwykłych pocisków. Nawet Isy sześć, ale Is, no on ma, to jest, to jest z Dingingium zbudowany czołg, więc ciężko. No i gdzie jechać? Na górkę? Może poczekamy, aż się rozjedzie mój team. Poczekamy, aż się rozjadą. Ale prześwietlone te niebo jest, aż źle to wygląda. Nie wiem, jakoś nigdy nie zwróciłem na to uwagi. No, nikt nie jedzie na górkę. No to jadę na górkę, no. Zginę to zginę, trudno, jak nie zginę. To jest właśnie ryzyko. Pojedzie się na górkę, pojedzie się tam, gdzie jedzie mało czołgów naszych, to wyjścia są dwa. Albo się uda zajebiście przepchnąć, yy, wiecie, stronę, bo nikt tam nie pojedzie na przykład. Albo się nie uda, bo wszyscy zginiemy, bo na przykład będą tam same ósemki ciężkie. Ładuję golda, tu jest spamerskie działko, więc może uda się po prostu zaspamić te czołgi. Jakie tu iskry w ogóle lecą? Ej, nigdy tego nie widziałem, ja nie wiem, czy to nie są iskry. Nie, no ewidentnie iskry tam leciały, jak jechałem w tym jednym miejscu. A czterdzieści trzy. No to jest czołg, który mogę się z nim mierzyć i wiecie, ale patrzcie, co się dzieje tu. Koszmar, no koszmar. Coś czuję, że zaraz będę się wracać. I Patton K R. Um, no Grańsko na wieżę w jakimś stopniu tutaj wchodzi w grę. Jak widzicie. No to był ryzykowny strzał. To też. Och, czemu wszystko schodzi, co? No, niestety ten jest dobrze stegowany. Kurde, no.
No i mnie zramował. No tak jak mówiłem, to było ryzyko, albo... Albo to przepchniemy, albo zginiemy. No niestety mierzyłem się z ósmym tierem, więc i tak dobrze, że cokolwiek mu zrobiłem. No musiał mnie trafić w działo, skubaniec. A ten co tu robi? O co chodzi? Czemu on tu stoi? O Boże, dlaczego tacy ludzie grają w tę grę i w ogóle co oni robią, no? Schował się gdzieś, w ogóle nie miał żadnego i teraz wyjedzie i zginie. Dobra, nie chcę na to patrzeć. Nie, bo się, nie, nie ma się co denerwować. No. Napiję się tej herbaty, którą wylałem. Żeby nie było, nie pozbierałem jej z biurka, tylko tak, <laughs> tak mi zostało trochę w kubku jeszcze. Dobra, słuchajcie. dwadzieścia dwie minuty odcinek, myślę, że będzie w porządku. E, tak tylko chciałem zaznaczyć na swoim kanale, że istnieje taki, mm, taki event i tak powiedzmy biorę sobie w nim udział tak z ciekawości, e, żeby, żeby, żeby sobie tutaj spróbować coś zdobyć fajnego. E, nie liczę na to, że dostanę jakikolwiek czołg, bo niestety, ale jestem powiedzmy zbyt słabym graczem na to, aby walczyć o pierwsze trzy miejsca. Natomiast liczę na to, że uda się zdobyć jakieś te rezerwy osobiste, e, przynajmniej na dwóch czołgach z tych sześciu, które mam zaznaczone. E, no i medalik, że wpadnie i po prostu będę miał te rezerwy, aby sobie móc lepiej expić czołgi. No jak widzicie, wynik jest prześmieszny. I piąte miejsce zrobiłem mimo tak żałosnego wyniku w drużynie. No, no super, nie? No ale jak wiecie, widzicie, jak siódemka nie robi nic na mapie, no to... A ósemka dwieście siedemdziesiąt y, uszkodzeń, to sorry, ale to jest jeden strzał dla A M X-a pięćdziesiąt sto, więc... Nie wiem, jak on grał, ale okej. O, ta kromka nawet coś zrobiła, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, wow. Dobra, słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, cześć!